Stół uwalony jak u Durczoka w T V N. Dobra, lecimy z zakupami w styczniu. Ja podzieliłem go na e, dwie, dwie porcje, bo mamy trochę retro P S dwa i tego dosyć dużo. I na trójkę, i na czwórkę mam dosyć dużo, więc pierw polecę z jednym filmikiem e, z grami na mm, PlayStation dwa, których kupiłem trzydzieści trzy, bo była promocja po dziewięć zyla za grę. Także po kolei będę z nimi leciał, postaram się w miarę szybko. E, I teraz tak, pierwszy tytuł, e, Burnout jeden, pierwsza część, moja ulubiona trylogia, jeżeli chodzi o wyścigi. Chcę sobie zebrać całą na i dwójkę, i na Xboxa. Co ja bym dał, żeby E A wydało odświeżoną trylogię? No trudno. Kolejny tytuł SpongeBob, gierka na, e, na EyeToya, także wziąłem, bo w fajnym stanie. Kolejny tytuł Time Splitters, Time, Time Splitters, czy jakoś tak. E, dwójkę ogrywałem, jedynkę chyba nie, z tego co pamiętam. Tu trochę pudełko mam haknięte, ale, ale gierka w dobrym stanie. Kolejny tytuł <clears throat> to jest Time Crisis na pistolet do Playa dwójki. Niestety nie mam tego Gunkona, czy jak on tam się nazywał, ale e, padem można też grać. Gierka jest kompletna, w bardzo dobrym stanie, także też sobie wziąłem. Tu hicior, no tu mamy studio Blast, także każdy znawca będzie wiedział, co to za hicior i co to za legendarne studio deweloperskie. Także też sobie to kupiłem, nie mogłem tego nie, nie wziąć. Kolejna gierka, arcade'owy, e, strzelałka od Midasa, także też bardzo znane i lubiane studio, oczywiście z przymrużeniem oka. Gran Turismo tylko z motorami. E, tutaj mam akurat drugą kopię, więc jedna będzie gdzieś tam na jakąś wymiankę lub do oddania. Kolejny tytuł. E, tutaj mamy Simpsonów. E, Road Rage, mam to na Xbox, ale było też na Playacza, więc wziąłem za dziewięć złotych. Wziąłem dosyć duży pakiet. Kolejny tytuł, e, Burnoucik dwójeczka, Point of Impact. To też kiedyś sobie przeszedłem na Play dwójeczce. Bardzo fajny tytuł. Mi się do tej pory, że tak powiem, dobrze w to gra. Kolejny tytuł, Time Crisis trójeczka, też bardzo ładne wydanie. W sensie chodzi mi stan płyt, e, książeczki są, płyty, wszystko działa, sobie sprawdziłem, także naprawdę e, fajny stan, jeżeli chodzi o, o te gry. Kolejna gra Deus Ex. E, tutaj też komplecik. Ja no to w to akurat grałem na, na P C w tego Deusa. Dopiero jakoś tak więcej grałem na trójce, już zaczęły się te Deusy wszystkie. Na czwórce też przeszedłem. E, kolejna gierka. E, tutaj co to, kto to wydał? E, Namco, też na EyeToya. EyeToya nie mam, może kiedyś sobie nabędę do Playa dwójki. Kolejny tytuł Free Code.
Też jest pełen komplecik, książeczka, bardzo dobry stan. Taka dziwna gierka, trochę ją odpaliłem, pograłem, także kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi. Kolejny tytuł, Prince of Persia. To jest y, druga część trylogii. Piaski Czasu były pierwsze, potem były Dwa Trony, które potem zmienili chyba nazwę z uwagi na, ten, e, na tę tragedię World Trade Center. Także też e, tytuł e, bardzo fajny. Ja ogrywałem wszystko kiedyś na kompie. Turok Evolution i tutaj też komplecik. Ten Turok chyba no, wyszedł tylko wyłącznie na konsolę, bo nie kojarzę, żeby on był na pececie. Ja to jakieś Turoki grałem, ale nie we wszystkie. Gierka, jedna z tych mniejszych wyścigi. Co tu dalej mamy? O, tu ciekawy tytuł. Giants, Obywatel Kabuto. Ja nie wiedziałem w ogóle, że to wyszło na konsolę. Ja to kiedyś gra, ogrywałem na PlayStation, co ja mówię, na pececie. W klikach chyba był pełniak, także też kupiłem. Kolejny tytuł bardzo fajny też, Urban Chaos, Zamieszki, Policja. Co prawda nie ma tutaj pałowania kobiet, jak to u nas aktualne, ale też można się sobie pograć. Transformersi na podstawie filmu The Game. Też komplecik, też, też sobie wziąłem, nie mam tego w, w, w kolekcji. Kolejny tytuł Lemingi. I Lemingi też kompletnie tutaj pełen komplecik. Też tu widzę wspiera EyeToy, ale nie jest to wymagane do grania od Team siedemnaście. Ci, co zrobili Wormsiaki. Kolejny tytuł Age of Empires dwa. Konami chyba dystrybutor, a Microsoft chyba to wyprodukował, nie pamiętam mm, dokładnie. Tytuł kultowy, już nie trzeba nikomu przedstawiać. Kolejna gierka The Thing. To akurat nie mam książeczki, mam też to na Xboxa i to przeszedłem kiedyś na pececie. Całkiem fajny horror. Kolejna gierka Star Warsy. Także zręcznościowa strzelałka. Na podstawie filmu Suma wszystkich strachów. Taktyczny F P S-ik, też komplecik. Tutaj też taki chyba trochę rzadszy tytuł, Jackie Chan e, Adventure. Ja to akurat e, ogrywałem chyba jakiś na emulatorze na, emulatorze na Game Boyu. Także całkiem ciekawa chodzona bijatyka. Jakieś wyścigi. E, przy czym wyda jest tutaj Midas i Taito, ale mają oryginalne licencje. Także taki tytulik.
Tu mi się trafił duplikat oczywiście, Mark of Kri. Jest jeszcze druga część, nie pamiętam, jak ona się tam dokładnie nazywała. Na tamtą poluję, a na razie trafiły mi się dwie, dwie te, także jedna będzie na wymiankę. Kolejny rezerwowe psy na podstawie filmu Tarantino. Też komplecik, bardzo fajny stan, także też się cieszę z tego zakupu. Co my tu dalej mamy? pięćdziesiąt groszy, Madafaka, czyli pięćdziesiąt cent, Bulletproof. Giereczka, mam też na trójkę, tylko nie pamiętam, czy była Blood of, of, of Santon się nazywa, czy jakoś tak, trochę źle wymawiam. Ale to była kolejna część na Playa trójkę. Tutaj mamy Jamesa Bonda, też na Xboxa go mam. Też bardzo fajny stan. Także kolejny tytulik. Miałem nie zbierać gier na Playa trójkę, dwójkę co prawda, ale na dwójeczkę co chwilę mi się coś trafia, żal nie wziąć, więc to też wziąłem. Druga część Time Splittersów, też to jest duplikat, bo mam już. Także też gdzieś będzie ewentualnie jakąś wymianę, sprzedaż czy oddanie komuś. I tutaj taki od Phoenix, także oni też robią srogo, srogie tytuły. Też komplecik. Bardzo fajny stan. Także to jest, tu powinno być trzydzieści trzy gry, nie liczyłem. No i Fire Warrior, ale niestety bez książeczki, tylko sama, sama gra i samo opakowanie. Także za całość zapłaciłem powyżej jakoś, czy równo trzysta złotych, chyba równo trzysta złotych, tam wychodzi dziewięć złotych za, za grę i odebrałem to osobiście, także e, według mnie opłacało się sobie to, tą kolekcję moich retro gier na Playa dwa uzupełnić, także będę już miał całkiem sporo. E, no i dobra, to wszystko, a ja jeszcze nagram inny filmik z zakupów styczniowych, ale już gierek na Playa cztery i Playa trójkę i chyba od tej pory będę częściej, ale mniejsze kubki gier, bo to za dużo czasu do oglądania, także będzie kolejny.